Nie ma odwrotu. Moim zdaniem nie ma odwrotu. I ja pamiętam znowu, wrócę do lat 90., a więc wiele lat temu, kiedy znowu wrócę do Scotta McNealy, znowu wrócę do Suna, dlatego że wywarł na mnie duże znaczenie, jeżeli chodzi o rozwój mojej kariery. Kiedy pamiętam w tamtych czasach Ed Zander, prawa ręka McNealy'ego, zaczął mówić o mówiących lodówkach, które będą miały wyświetlacze, które będą mówiły, to trzeba kupić, tamto trzeba kupić, to już się kończy, to trzeba zjeść. To myśmy się wszyscy uśmiechali. No fajnie, fajnie facet mówi, a tak naprawdę to już jest. No, to jest jako jeden może banalny przykład. Może bardziej istotne będą te urządzenia, które ratują życie, które ludzie noszą przy sobie. Myślę, że pole jest duże i to się bardzo dobrze zamyka w tej chwili z tym kluczowym słowem innowacyjność. Granicą jest tylko nasz umysł, co potrafimy sobie wymyśleć, a prędzej czy później do tego się dochodzi. Jest to ciągły proces, który trwa. Firmy się rodzą, firmy przechodzą od fazy firm zupełnie małych z pomysłem, część odpada, część ginie. Te firmy rosną. W zasadzie ja widzę dwa modele, które się rodzą już w momencie powstawania takiej firmy, to co sobie właściciele na tym etapie próbują wymyśleć. Kierunek jest albo firma, która niesie w sobie różne technologie i jest wówczas firmą, która zmierza bardzo mocno w stronę kierunku firmy integrującej, która dokłada do tego oczywiście swoje oprogramowanie, która przez swoją wielkość próbuje adresować rozwiązania duże. I tutaj jakbyśmy popatrzyli na polski rynek, no to mamy Asseco, które jakby z tego korzenia wyrasta. Przy czym Asseco akurat bardzo duży nacisk kładzie na rozwiązania software'owe, ale de facto jest to firma, która integruje rozwiązania. Asseco może jest tyle ciekawym przykładem, że wybiega daleko poza Polskę, ale w Polsce no to mamy Comarch, który również sięga poza Polskę. To mamy Sygnity z wszystkimi kłopotami, które miało, ma, ale to jest też ten kierunek. I parę innych firm. I mamy firmy, które działały i działają, rzekłbym, bardzo wąsko w stosunku do tych firm, o których mówiłem do tej pory. I to jest albo na bardzo specyficznych rynkach i rozwiązaniach dla bardzo specyficznych rynków, albo rozwiązania w oparciu o bardzo specyficzne technologie czy produkty. Przy czym mówiąc specyficzne, nie mam na myśli specyficzne jako mało znane, bo to mogą być bardzo, bardzo znane technologie, rozwiązania, jednakże bardzo, rzekłbym, wąskie. O, może to będzie lepsze słowo. Patrząc na rozwój, wydaje mi się, że istotnym elementem tego rozwoju będą właśnie te średnie firmy. Jeżeli chodzi o innowacyjność, o wprowadzanie nowych rozwiązań, nowych produktów, nowych technologii wręcz, to jest miejsce, gdzie szansa na sukces jest największa. Tam nie ma tej dużej bariery administracyjnej. Tam od pomysłu do realizacji droga może być znacznie krótsza. No, problemem są oczywiście fundusze. Te małe i średnie firmy na pewno będą istotne, bo ta innowacja w dużej mierze tam się rodzi. Zresztą jak popatrzysz na rynek i popatrzysz na duże firmy, które mają zdrową kondycję finansową, to te firmy wręcz mają programy, które sprowadzają się do tego, aby przejmować takie firmy. Tak? To jest bardzo głęboko przemyślana działalność. To jest świadomość tego, że tam się rodzą najlepsze innowacje. To jest świadomość tego, że te firmy bardzo często finansowo nie są w stanie tego unieść, więc no, duzi chcą sobie ten rynek rozwijać, zabierać te firmy, nawet w dobrym tego słowa znaczeniu. I to w zasadzie cały świat tak funkcjonuje, bo jakbyśmy popatrzyli na te wiodące firmy w przemyśle IT w skali globalnej, to przejmowanie firm niedużych, mających komplementarne często, bo to musi być przemyślane, technologie i rozwiązania, to jest ciągły proces. Ja pamiętam, kiedy miałem spotkania w korporacji w Kalifornii, już nie pamiętam przy okazji jakiej firmy były pogłoski, że być może Sun będzie to przejmował, może to łyknie. To jak rozmawiałem z Edem Zanderem, wiceprezydentem Suna, to on powiedział: Andrzej, my takich rozmów w ciągu tygodnia mamy kilkanaście. To jest ciągły proces, są grupy ludzi, które się zajmują niczym innym, tylko wyszukiwaniem i rozmowami, aby tego typu rozwiązania wchłonąć do portfolio firmy. Jest to kierunek, na pewno warto włożyć wiele wysiłku, aby to rozwijać, bo no, przyszłość jest tam, tak mi się wydaje. Przyszłość jest tam.
Ostatnia kwestia. Czy jesteś optymistą?
Jestem. Jestem optymistą z doświadczenia.